Cześć, witajcie na moim kanale, jest niedziela, ja nagrywam nowy film. Dzisiaj zabieram Was ze sobą, zabiorę kamerę. Idziemy na wyścigi konne, jest Wielka Wrocławska na torze na Partynicach, także idziemy ze znajomymi troszeczkę sobie pochillować, pochodzić, spędzić miło po prostu czas. U mnie z tyłu, jak słyszycie, pewnie pyrka już rosołek, tak pyrka, ponieważ musi na malutkim ogniu sobie dochodzić. Ja jestem uzależniona od rosołu i zawsze rosół robię w niedzielę. Nie wiem, czy też tak macie, jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu. Słuchajcie, coraz więcej filmów się pojawia, koniec lata, mam więcej motywacji jakoś. Nagrałam film o studiach, zebrałam wasze pytania i odpowiedziałam na wszystkie wasze pytania. Dużo osób interesuje się tematem o studiach online, dlatego obserwujcie mój kanał, udostępniajcie też ten film, ponieważ dużo osób nie wie, gdzie szukać takich informacji. No i tyle. Zapraszam Was do spędzenia dnia ze mną. Łapka w górę i subskrypcja, będę Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Ja już gotowa i możemy wychodzić. Za chyba 10... Za 10 minut mam autobus. <laughs> Ale za 10 mam autobus, więc spadam.
Ладно, буду ехать, куда деваться.
Ej! <laughs> Widziałaś mnie i nie darłaś się do mnie? Sylwek, o której miałyśmy jechać na zawody konne?
Plan był taki.
Plan był taki, że będziemy tam o godzinie, ja myślałam, że po 15, bo tam jest jeszcze jakiś wyścig. Plan wychodzi na to, że miałobyśmy teraz 15 minut czekać na autobus.
Albo 20.
Albo 20.
I
I dojechać na po czwartej, <laughs> a do piątej są zawody. Także bierzemy taksówkę, Bolta i jedziemy. Ej, mieliście kiedyś tak, że zamawialiście Bolta, a przyjechał Uber? Ja jestem w szoku. No w końcu przyszłaś z tym właściwym. <laughs> No może drineczki. Ale masakra, jaką oni mają pozycję, co nie? Dotarłyśmy w końcu na tor, czekamy na najważniejszy wyścig. Prawie zdążyłyśmy. <laughs> Prawie zdążyłyśmy.
było blisko, żebyśmy nie zdążyły, ale zdążyłyśmy.
Ale zdążyłyśmy. Także mamy już drineczka i niech niedziela trwa. I jak jechali, tak dzisiaj krzyczałam. <laughs> Jechali na nagranie. Ja spanikowałam i mówię do Sylwii: Sylwia, jadą, wstawaj! <laughs> To jakby się nie wiadomo, co działo. A teraz jechali, to mówię: Sylwia, dawaj, bierz telefon, nagrywaj, nagrywaj. Bo wam emocje są. Polecam.
Wyścig wyścigamy, żegnamy się z Sylwią wszyscy. Idziemy na kolację, idziemy jeszcze po coś, ale nie powiem Liwie, czy powiemy? <laughs> My już po Wielkiej Wrocławskiej, teraz czas na kolację, <laughs> taką niespodziewaną, bo miało być co innego. Miałam zrobić kolację niespodziankę, ale po dietetyku możemy sobie zrobić taki cheat day. Kochani, dzisiaj kończymy już ten dzień. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Byliśmy na wyścigach konnych, spędziliśmy super czas z Sylwią. Livia do nas doszła, teraz byliśmy na... Jedzie auto, jak widzicie. <laughs> Teraz byliśmy na kolacji w Pinoli, bardzo Wam polecamy. 9 na 10, bardzo smaczne. Także zapraszam Was do następnego filmu. My zjadliśmy kolację z pewnego powodu też tutaj, bo mamy cheat day, ale ten powód, może Wam kiedyś o nim powiem, ale jeszcze nie dzisiaj. Także dziękuję Wam bardzo, pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę i pozdrawiam.